Może macie ochotę na którąś z tych gier wydanych przez wydawnictwo Nasza Księgarnia? Obejrzyj tę rolkę do końca, a dowiesz się, jak to zrobić. Czy wiesz, że Dzień Gier Planszowych jest obchodzony w tym samym dniu, co Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego?
Co za przypadek.
Gry planszowe to świetny trening dla mózgu. Poprzez zabawę uczą myślenia strategicznego i rozwiązywania problemów. Aktywizują pamięć roboczą, ćwiczą planowanie, stymulują procesy poznawcze i wzmacniają koncentrację. Dzięki nim trenujemy umiejętności społeczne i emocjonalne. No bo przecież przy planszówce trzeba komunikować się z innymi graczami, negocjować lub porozumiewać się albo empatyzować, żeby wyczuć ich emocje i dzięki temu wygrać. To również świetna alternatywa dla mediów ekranowych. Czasami wystarczy zacząć rozkładać planszę, by dzieci same rezygnowały ze smartfonów z pytaniem, czy mogą dołączyć, bo interakcje analogowe zawsze będą bogatsze, intensywniejsze i bardziej wzmacniające niż te cyfrowe. Wreszcie gry planszowe świetnie sprawdzają się w edukacji i terapii. Nie zastąpią ich, ale mogą wesprzeć procesy uczenia się czy budowania dobrostanu. Wpływają na zwiększenie motywacji do nauki, wzmacniają pamięć i umiejętności społeczne, a interwencje oparte na grach pokazują korzystne efekty w różnych grupach wiekowych. No dobrze, a co trzeba zrobić, żeby otrzymać te gry? Wystarczy, że w komentarzu pod tą rolką napiszesz, co gry planszowe dają tobie, twojej rodzinie i twoim rówieśnikom. Przy okazji napisz też, którą z tych gier chcesz otrzymać. Na odpowiedzi czekamy do dziewiętnastego października.